Witamy z radością mieszkańców Łomży i okolic i całego naszego regionu łomżyńskiego. Szanowni Państwo, chcielibyśmy Was z wielką radością zaprosić na dwa wspaniałe wydarzenia. Autentyczne, żywe spotkania z Ewangelią, które odbędą się pierwsze w piątek w parku imienia Jana Pawła II o godzinie 18, a drugie następnego dnia w sobotę w parku imienia Jakuba Wagi, tak samo o godzinie 18. W programie Żywe Słowo, współczesna muzyka chrześcijańska, świadectwa ludzi, którzy autentycznie doznali ingerencji Boga w swoje życie, między innymi znanego w kręgach zainteresowanych byłego zawodowego boksera Łukasza Janika, który będzie dzielił się tym, co Bóg autentycznie zrobił w jego życiu, jak wyrwał go dosłownie z samego dna śmierci.
Kiedyś, można powiedzieć, w życiu miałem wszystko, a uważam na dzień dzisiejszy, że nie miałem nic. Teraz może według niektórych nie mam nic, a ja uważam, że mam wszystko, tak? Bo mam połączenie z Bogiem, wiem, dokąd zmierzam. Jezus jest drogą, prawdą i życiem, Jezus jest światłością, tak, tego świata i to Jezus Chrystus swoim blaskiem rozświetlił zakręty moich życiowych dróg. Ja wiem, dokąd zmierzam, do Królestwa Niebieskiego. Mam Ducha Świętego, którego dostałem od Pana, który jest przy mnie każdego jednego dnia. I to jest piękne, że gdy przebudzam się, jeszcze nawet oczu nie otworzę, przebudzam się dopiero i ja już na przykład zaczynam dziękować. Mówiąc: Panie Boże Wszechmogący, dziękuję Ci za każdy kolejny dzień, dziękuję Ci za to, że pozwoliłeś mi wrócić do ciała, dziękuję Ci za to, że Ty jesteś, tak? Dziękuję za Ducha Świętego, który jest przy mnie. Ja czuję każdego dnia, że ten Duch jest obok, tak?
Także inni ludzie będą dzielić się swoimi przeżyciami z autentycznym działaniem Boga w swoim życiu. Zapraszamy Was z wielką radością. Pierwsze miejsce w piątek, okolice Galerii Handlowej Weneda, drugie, no mniej więcej okolice głównie ulicy Wojska Polskiego. Zapraszamy serdecznie.
Dodam, że ta troszkę inna Ewangelia będzie głoszona z nakierowaniem na człowieka, a nie na Boga, bo my zawsze patrzymy na osobę Boga jako tego, który oczekuje od nas, że będziemy się do Niego modlić, że będziemy coś dla Niego robić, a w tym wydarzeniu będziemy mówić o tym, czego Bóg dokonał dla nas, czego człowiek potrzebuje, Zobaczyć od strony Boga, że On przyszedł z miłością, nie przyszedł, żeby nam kazać coś zrobić, ale przyszedł, żeby objawić siebie takiego, jakim jest, takiego, który uznał człowieka tak wartościowego, takim wartościowym uznał osobę człowieka, że złożył za niego swoje życie. I dlatego dzisiaj spojrzymy w tych wydarzeniach na Boga, który kocha człowieka, który jest mu bliski, który zaprasza do siebie, który jest po prostu miłością. Zapraszamy i spotkajcie się z takim nowym wymiarem Bożej miłości na tych cudownych spotkaniach. Zapraszamy bardzo serdecznie.
6 sierpnia, godzina 18, piątek, Park Jana Pawła II, 7 sierpnia, godzina 18, sobota, Park Jakuba Wagi. Organizatorami obydwu spotkań jest Misja Kerygma oraz Społeczność Chrześcijańska Kościoła Zielonoświątkowego w Łomży. Zapraszamy.
Zapraszamy.